Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w pierwszym odcinku tej miniserii, którą wam zapowiadałem, czyli występ reprezentacji Polski na Mistrzostwach Świata dwa tysiące osiemnaście. W grupie zagramy z Chinami, Republiką Południowej Afryki i Danią. Grupa niby łatwa, no ale wiadomo, po wyjściu z grupy na pewno trafimy na jedną z mocnych drużyn, ponieważ no tak naprawdę już łatwiejszej grupy od naszej się nie da mieć, więc każdy rywal po wyjściu z grupy będzie trudny. Zaczynamy zmagania meczem z Chinami. Takim składem dysponujemy. Gram formacją cztery jeden dwa jeden dwa. Myślę, że jest to optymalna dla naszej reprezentacji. Tutaj widzicie zmienników. To jest chyba najlepszy skład, jaki, jakim w obecnej chwili dysponuję. Pazdan i Glik, świetna para stoperów. Myślę, że zapewnią nam wiele sukcesów. Gramy z Chinami. Mają dość mocną ligę, tam mają sporo pieniędzy, ale reprezentację mają dość przeciętną, więc musimy ich pokonać. Zaczynajmy to spotkanie! Jak widzimy, Chińczycy w natarciu niestety. Tego się nie spodziewałem, że tak będzie wyglądał początek tego spotkania. Zobaczmy, czy może zdobędą bramkę. Ładna kontrola tutaj nad piłką. Strzał, ale kapitalnie interweniuje Wojciech Szczęsny. I nadal na tablicy rezultatów mamy wynik zero do zera. Nie spodziewałem się, że Polak aż tak będzie się musiał wygimnastykować w tym spotkaniu. Jak widzimy, kontra biało-czerwonych. Zieliński do środka, Alka-, Arkadiusz Milik ładnie opanował piłkę i zagrywa do Lewandowskiego. Lewandowski, cudowne podanie do Grosickiego. Grosicki jest w sytuacji sam na sam z bramkarzem, ale niestety kapitalnie interweniuje bramkarz reprezentacji Chin. Cóż za interwencja! Tutaj Grosicki ładnie uderzył, ale Chińczyk tak naprawdę jednak dostał piłką w twarz, więc mało w tym jego zasługi, a na pierwszy rzut oka wyglądało to na naprawdę spektakularną interwencję, a tak naprawdę Grosicki w niego trafił. Będzie jeszcze rzut rożny, grę wznowi Grosicki, centra na Krychowiaka, strzał i znów fantastycznie bramkarz naszych rywali, ależ on ma formę, oby ta forma spadała wraz z upływem minut, bo ciężko będzie go pokonać. I mamy kolejny korner dla reprezentacji Polski, tym razem grę wznawia Błaszczykowski. Centra na Milika, niestety przegrywam tą główkę, piłkę ma jeszcze Grosicki, ale uderza tuż obok bramki, ależ to była bomba z dystansu. Gdyby trafił w światło bramki, mielibyśmy spektakularne trafienie, ale niestety minimalnie chybił. Znów biało-czerwoni w natarciu, Zieliński do Lewandowskiego, Lewandowski opanował piłkę, Lewandowski wypuszcza Grosickiego, Turbo Grosik rozpędza się, zagrywa do Milika, Milik jest w idealnej sytuacji! Czy był tutaj przypadkiem faul? Nie wiem, ale sędzia niestety nie wskazuje na wapno.
Chińczycy w natarciu, jak widzimy, próbują konstruować jakąś akcję. Ke opanował piłkę, zagrywa do środka, Yunjin. Czy to wykorzysta? Kapitalnie Szczęsny, ależ forma bramkarza Romy naprawdę broni w tym meczu nieziemsko, chociaż nie spodziewałem się, że będzie musiał pokazywać aż tak swoje umiejętności. Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski rozpędza się z piłką, dojrzał Milika, Arkadiusz Milik wchodzi w dribbling z obrońcami. Zobaczmy, czy podatek jest do Lewandowskiego. Robert Lewandowski niestety katastrofalnie pudłuje. Była to wyborna szansa naszego kapitana, ale czegoś tutaj ewidentnie zabrakło. No i Robert dość wysoko nad poprzeczką uderzył. Jak widzimy, znów niestety to Chińczycy atakują. Jest to dość wyrównane spotkanie jak do tej pory. Ke ma piłkę na skrzydle. Czy się przedrze, traci ją na rzecz Pawłowskiego, ale Chińczycy znów w jej posiadaniu. Co zrobią? Ewidentnie tutaj szukają miejsca do oddania strzału, są blokowani na całe szczęście. Jeszcze tutaj Kai do środka. Ke! Ale Szczęsny bez problemu wyłapuje ten strzał. I mamy kontrę biało-czerwonych. Zieliński podaje do Milika, Arkadiusz Milik ładnie opanował piłkę. Jest w sytuacji sam na sam z bramkarzem i jeden do zera dla reprezentacji Polski. Ależ to kapitalnie wykończył z prawej nogi. Jak widzimy, bramkarz reprezentacji Chin nawet nie drgnął. Tutaj bardzo dobry strzał po ziemi. Nie było to może atomowe uderzenie, ale bardzo precyzyjne. Reprezentacja Polski prowadzi z reprezentacją Chin jeden do zera. Jak widzimy, Chińczycy dążą do wyrównania. Yu, co zrobi? Traci piłkę. Krychowiak. Krychowiak do Zielińskiego, Zieliński do Lewandowskiego. Robert Lewandowski jest w idealnej sytuacji do zdobycia bramki. I dwa do zera dla biało-czerwonych. Wreszcie Robert Lewandowski się przełamuje na tych mistrzostwach. Miał już dzisiaj jedną wyborną sytuację, ale posłał piłkę wysoko nad poprzeczką. Ale tym razem nie uderzał na siłę, tylko technicznie. Bramkarz Chińczyków, który był dość dobrze dysponowany, tym razem nie popisał się swoimi umiejętnościami, a my prowadzimy już w tym spotkaniu dwa do zera. I koniec spotkania, zwyciężamy dwa do zera. Dość pewny triumf, chociaż nasi rywale też mieli mnóstwo szans i spokojnie przynajmniej jedną bramkę mogli zdobyć. Ale nasi napastnicy nie zawiedli, jeden gol Milika, jeden Lewandowskiego. Bramkarz Chińczyków bronił dobrze, tak samo jak nasz Wojciech Szczęsny. Mecz, tak jak mówiłem, dość wyrównany, ale my mieliśmy lepszych napastników, dlatego zwyciężyliśmy. Jeśli chodzi o ceny piłkarzy, to graczem meczu Piotr Zieliński, wybitny występ naszego pomocnika, dwie asysty. Cztery interwencje Szczęsnego, cztery Jana, bramkarze bronili na naprawdę dobrym poziomie. I przejdźmy dalej.
No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu. Jak widzimy w tabeli grupy naszej jesteśmy niestety, czyli grupy G, jesteśmy na drugim miejscu. Dania pokonała trzy do zera R P A, więc zdecydowane zwycięstwo Duńczyków i na razie wyprzedzają nas bilansem bramkowym. Następny mecz gramy z R P A, czyli drużyną, która dostała dość srogie lanie od Duńczyków. Powinno być dość łatwo, chociaż ta drużyna w tym momencie nie ma nic do stracenia, mogą tylko zyskać. Jak widzicie, dostałem tytuł menadżera sezonu, chociaż wszystkie mecze w Premier League przesymulowałem. No, magia, po prostu magia. A teraz skupmy się już na meczu z R P A. Nie będzie łatwo, bo ta drużyna nie ma nic do stracenia, ale my chcemy zwyciężyć. Zaczynajmy to spotkanie! Jak widzimy, nasi rywale atakują. Tutaj bardzo ładny rajd z piłką. Podaje do Veldwika, Veldwijk przedziera się, jest już w polu karnym, schodzi na lewą nogę, uderza, ale tylko w boczną siatkę. No mamy tutaj mnóstwo szczęścia, że napastnik z Republiki Południowej Afryki nie pocelował trochę lepiej, bo mało brakło i mielibyśmy naprawdę ładną bramkę. Wreszcie jakaś akcja biało-czerwonych. Krychowiak do Błaszczykowskiego, Kuba Błaszczykowski szuka lepiej ustawionych kolegów, zagrywa do Piszczka. Kapitalne podanie, Piszczek jest na skrzydle, zagrywa do środka do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski podaje, jeszcze odbitka, strzał Kuby Błaszczykowskiego, jeden do zera dla reprezentacji Polski. Ależ cudowne uderzenie gracza Wolfsburga. Po prostu zrobił to kapitalnie. Uderzenie z lewej nogi, nie wiem czy przypadkiem nie pomiędzy nogami obrońcy. Tutaj próbował podawać, piłka odbiła się jeszcze od jednego z naszych piłkarzy. Dobre uderzenie nie pomiędzy nogami, tylko tuż obok obrońcy. Bramkarz wyciągnął się jak struna, ale nie miał szans interweniować. Prowadzimy z Republiką Południowej Afryki jeden do zera. Jak widzimy, nasi rywale tym razem w natarciu co zrobią? Ładny tutaj rajd, jak to się skończy? Strzał! Tuż obok bramki. No naprawdę w tym, w tym meczu szczęście nas nie opuszcza. Dwie bardzo podobne szanse dla graczy R P A i obie zmarnowane. I jak widzimy, konstruują gracze R P A akcję jeszcze na swojej połowie, przedarli się niestety na naszą. Ależ tutaj rajd, podanie do Veldwika, Veldwijk jest już w polu karnym, strzela i niestety mamy wyrównanie. Ależ przepiękne uderzenie. Tego Wojciech Szczęsny nie był w stanie wyjąć. Prawdopodobnie żaden bramkarz by tego nie wyjął. Kapitalna tutaj indywidualna akcja, zobaczcie, jak wykiwał naszych obrońców, jak slalomowe tyczki. Uderzenie pod ladę. Szczęsny robił co mógł, ale w tej sytuacji mógł niewiele. Niestety remisujemy z reprezentacją Republiki Południowej Afryki jeden do jednego.
Początek drugiej połowy spotkania. Polacy atakują, chcą wyjść szybko na prowadzenie. Zieliński jest faulowany, ale mamy przywilej korzyści. Lewandowski uderza, ale niestety Kune bardzo pewnie wyłapuje ten strzał. Rybus wyprowadza piłkę z własnej połowy, podaje do Milika. Arkadiusz Milik jest na skrzydle. Podaje do środka Rybus, do Zielińskiego. Zieliński ma szansę, ale niestety ta piłka się na tyle pechowo odbija, że nie wpada do bramki. Jeszcze mają Grosicki, podaje do Krychowiaka. Grzegorz Krychowiak do Rybusa. Maciej Rybus jest blokowany i będzie tylko rzut rożny. Tylko rzut rożny, bo w tej sytuacji naprawdę mógł paść gol, gdybyśmy tylko mieli odrobinę więcej szczęścia. Wznowimy grę od rzutu rożnego, centra na Milika. Milik strzela, ale Kune kapitalnie interweniuje. Cóż za mecz bramkarza R P A. Jest naprawdę w fantastycznej formie. Oby jeszcze skapitulował w tym meczu. Mimo tej dobrej formy. Jak widzimy, dziesięć minut do końca i nasi rywale atakują. Veldwijk zagrywa do Serero. Serero szuka lepiej ustawionych kolegów, jednak nie decyduje się na indywidualną akcję, ale traci piłkę. Mają jeszcze Veldwijk! Ale uderzenie tuż obok bramki. Raczej to nie Veldwijk uderzał, tylko inny piłkarz. Nie wiem, dlaczego jego nazwisko akurat wyświetliło mi się tam na pasku, ale to też było bardzo groźne uderzenie. No i na spokojnie Szczęsny wznowi grę od bramki, ale podaje bardzo nieodpowiedzialnie. Zungu ma szansę, ale tym razem Szczęsny odkupił swoje winy najlepiej jak potrafił. Jeszcze Tshabalala wznowi grę od rzutu rożnego. Tshabalala centruje na pole karne, ale nasi obrońcy dobrze to wybijają. Co się tutaj jeszcze stanie? Zobaczmy. Odbiór biało-czerwonych i jest szansa na kontrę. Pawłowski. Szymon Pawłowski rozpędza się z piłką. Pawłowski jest już blisko pola karnego, zagrywa do Milika. Milik do Lewandowskiego, a Lewandowski zdobywa bramkę. dwa do jednego dla biało-czerwonych. To może być gwóźdź do trumny Republiki Południowej Afryki. Po tym ciosie mogą się już nie podnieść. Jak widzimy, wielka radość biało-czerwonych, ale zasługują na tą chwilę radości. Pracowali na nią całe spotkanie. Też trzeba pochwalić Arkadiusza Milika. Miał piłkę w polu karnym, ale jeszcze dojrzał lepiej ustawionego kolegę, a Lewandowski uderzył tuż obok Kune. Ten próbował interweniować, ale, ba- ale bardzo nieudolnie. Prowadzimy w tym meczu dwa do jednego. I koniec spotkania, zwyciężamy dwa do jednego. Bardzo cenne trzy punkty. Po dwóch meczach mamy komplet punktów. I tak naprawdę w ostatnim meczu z Danią zagramy o zwycięstwo w grupie.
No tutaj jak widzicie powtórki, ale tutaj żadna nas zbytnio nie interesuje. Mecz jednak chyba pod dyktando biało-czerwonych, więc zasłużenie zwyciężyliśmy. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to graczem meczu Arkadiusz Milik. Bardzo ładna asysta przy bramce Lewandowskiego. Jedna interwencja Szczęsnego, trzy Kune. Bramkarze mogli bronić odrobinę lepiej. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Jak widzimy, Dania również ma sześć punktów, ale ma niestety od nas lepszy bilans bramkowy, więc remis w ostatnim meczu premiuje Danię z pierwszego miejsca, więc musimy wygrać, nie mamy innego wyjścia. No jak widzimy, Chiny i R P A już się nie liczą, powalczą tak naprawdę tylko o trzecie miejsce. My się spotkamy prawdopodobnie z jedną z drużyn z grupy H, czyli albo z Brazylią, albo z Holandią. No na pewno nie będzie łatwo, bo naprawdę, znaczy to będzie bardzo wymagający rywal w porównaniu do naszych przeciwników w fazie grupowej. Tutaj widzicie sytuację w innych grupach. W większości to jednak zdecydowani faworyci są na prowadzeniu, ale czasem są niespodzianki, jak na przykład w grupie E, gdzie prowadzi Wybrzeże Kości Słoniowej, czy w grupie F, gdzie na prowadzeniu jest Słowenia przed Anglią. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pozostałe grupy. Jeszcze trzeba oczywiście zakończyć sezon. Jak widzicie, ocenili moją pracę generalnie pozytywnie. Powinienem zostać na kolejny sezon, no ale już kariera Manchester United się tak naprawdę zakończyła. Teraz jest tylko ta przygoda reprezentacją, a potem rozpocznie się nowa seria. No i okej, tutaj jak widzicie wszystko się ładuje. Lewandowski wciąż lubiany, to na pewno mnie cieszy. Funes Mori przechodzi do West Hamu. Giovanni dos Santos wraca do Ligi Hiszpańskiej tak naprawdę. Ciekawe transfery. Maksimowicz, tutaj jak widzimy, wystąpił o transfer i opuści prawdopodobnie Torino. A teraz tak naprawdę musimy się skupić na najważniejszym meczu w fazie grupowej. Gramy z Danią. Mecz o pierwsze miejsce. Zwycięzca może być tylko jeden. Tutaj ważne informacje o rynku transferowym, ale tak naprawdę nas to nie interesuje w tym momencie przynajmniej. Oczywiście można przejść dalej. Mecz z Duńczykami nie będzie wbrew pozorom łatwy, bo mają oni niezłych piłkarzy. My też mamy świetną kadrę, mamy dwóch wybitnych napastników, Roberta Lewandowskiego i Arkadiusza Milika. Zaproszeni na turniej przedsezonowy, odrzucam je, po prostu nie chcę, żeby mi te mecze gdzieś tam wyskakiwały. No i okej, no i teraz już wielkimi krokami zbliża się mecz z Danią. Kto tutaj opuścił nasz klub? A tam ktoś opuścił, nieważne. Jak widzimy, De Gea ma kontuzję siedem dni, na szczęście jest to taki drobny uraz, który szybko wyleczy reprezentant Hiszpanii.
Duńczykom tak naprawdę wystarcza remis, więc oni mogą zagrać dość defensywnie. Musimy to wykorzystać, bo jednak wątpię, że będą atakowali od początku spotkania. No bo jeśli daje ci remis tak naprawdę pierwsze miejsce, to raczej ustawiasz się defensywnie i myślę, że Duńczycy na takie coś się zdecydują, ale my musimy zaatakować. Mamy dość duży potencjał w ofensywie i musimy to bezwzględnie wykorzystać. I co tu dużo mówić? Zaczynajmy to widowisko! Biało-czerwoni od początku meczu atakują, wiedzą, że muszą tutaj zdobyć jedną bramkę więcej od rywali. Lewandowski. Lewandowski do Zielińskiego. Zieliński jest już w polu karnym, ale kapitalnie broni to Schmeichel. Jeszcze dobitka, niestety nie. Duńczycy wybijają piłkę na rzut rożny. Kontra reprezentacji Danii, ale złe podanie. Glik do Rybusa, ale my też tracimy piłkę. Jurgensen. Podanie do Braithwaite'a. Braithwaite przedziera się. Podanie do Jurgensena. Jurgensen! Ależ to broni Szczęsny i będzie tylko korner. Strzał niby prosto w Szczęsnego, ale bardzo kąśliwy. I Polak musiał odbić tą piłkę na rzut rożny, nie mógł zbytnio tego strzału wyłapać. No i Polacy wznowią grę od autu. Błaszczykowski na krótko do Milika. Milik. Milik rozpędza się z piłką, podaje do Rybusa. Maciej Rybus decyduje się na strzał i zdobywa przepiękną bramkę. Ależ uderzenie Macieja Rybusa. Gol stadiony świata. Jak widzimy, teraz chcę posłuchać kibiców. Tutaj bardzo dobre podanie Arkadiusza Milika do Macieja Rybusa, a Rybus kropnął jak z armaty pod poprzeczkę. Jak widzimy, Schmeichel robił co w jego mocy, ale tak naprawdę nic nie mógł zrobić. Prowadzimy z reprezentacją Danii jeden do zera. Jak widzimy, wygrywamy walkę o piłkę w środku pola. Zieliński, Milik, podaje do Lewandowskiego. Lewandowski czeka na Milika, podaje mu. Milik wbiega tak naprawdę w pole karne i zdobywa drugą bramkę. Ależ perfekcyjne wykończenie akcji przez Arkadiusza Milika. Jego magiczna lewa noga w tej sytuacji zdziałała cuda. Asysta Roberta Lewandowskiego tutaj świetnie wykiwany ostatni obrońca. Uderzenie bardzo mocne. Schmeichel wyciągnął się jak struna, ale nie zdołał odbić tej piłki. Prowadzimy z reprezentacją Danii już dwa do zera. Duńczycy dążą do zdobycia bramki kontaktowej. Højbjerg. Podaje do Eriksena. Eriksen. Strzał tutaj na bramkę, ale nad poprzeczką. Wysoko nad poprzeczką uderza reprezentant Danii. Chyba mu się pomyliły sporty i Braithwaite myślał, że gra w futbol amerykański.
I koniec spotkania, zwyciężamy dwa do zera i awansujemy z pierwszego miejsca w grupie. Jest to dobra wiadomość, bo w ćwierć, znaczy nie w ćwierćfinale, tylko w jednej ósmej zagramy z teoretycznie słabszym rywalem. Jak widzimy, jeden strzał Milika i jedna bramka. Takie statystyki każdy trener lubi. No a tam ozdobą spotkania oczywiście była bramka Macieja Rybusa, którą możemy teraz zobaczyć. Dobra asysta Milika, a strzał Rybusa naprawdę perfekcyjny, lepiej nie mógł tego trafić. Strzał idealnie pod ladę. Schmeichel, mimo iż jest specjalistą, no tak naprawdę w swoim fachu nie miał tutaj jakichkolwiek szans. Było to zbyt precyzyjne uderzenie. No jak widzimy tutaj statystyki meczu, Dania dominowała, ale my wykorzystaliśmy wszystkie swoje szanse. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to graczem meczu Maciej Rybus w pełni zasłużenie zdobył spektakularną bramkę. Dwie interwencje Szczęsnego, dwie Schmeichela. Nasz bramkarz bronił zdecydowanie lepiej. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po trzecim spotkaniu i jak widzimy w jednej ósmej finału zagramy z Holandią, tą teoretycznie gorszą drużyną z grupy, bodajże tam była grupa H. No jak widzimy inne pary to Francja, U S A, Niemcy, Austria, Wybrzeże Kości Słoniowej, Słowenia, Hiszpania, Urugwaj, Argentyna, Australia, Anglia, Włochy i Brazylia, Dania. Jeśli pokonamy Holendrów, zagramy ze zwycięzcą meczu Wybrzeże Kości Słoniowej, Słowenia. Czyli dość łatwy rywal, naprawdę mamy szczęście, jeśli chodzi o drabinkę. No tak, w grupie H zwyciężyła Brazylia przed Holandią. Zobaczmy pozostałe jeszcze grupy. W grupie A zwyciężyła Francja przed Urugwajem. Mało brakło i by Rosja awansowała. W grupie B wygrała Hiszpania przed Stanami Zjednoczonymi. W grupie C Niemcy przed Australią. Niespodziewanie odpadła Kolumbia. W grupie D zwyciężyła Argentyna przed Austrią. Tutaj bez niespodzianek. W grupie E niespodziewanie pierwsze miejsce Wybrzeża Kości Słoniowej, drugie miejsce Włochów. W grupie F pierwsze miejsce Anglii, drugie Słowenii. No i już jest nasza grupa G. Czyli tak naprawdę wszystkie grupy już widzieliśmy. W następnym materiale może ta seria tak naprawdę dobiec końca, jeśli tylko odpadniemy. Królem strzelców obecnie jest Kalu i Insigne, najwięcej asyst ma między innymi Aguero i Zieliński. Najwięcej, zobaczmy kto ma czystych kont, najwięcej ma Lloris, De Gea, Neuer, Alves, Rulli i Szczęsny. Wielu bramkarzy ma po dwa czyste konta. Miejmy nadzieję, że Szczęsny na koniec będzie miał najwięcej czystych kont. Na pewno w następnym materiale gramy z Holandią, a co dalej to się okaże. Więc jak coś ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!